No co się stało?
Nic, jestem przeczulona już po prostu, mam dosyć.
No, ale co? No mów.
No bzdura, no kartki mi przerwali. Każdy ma swoje i kurde, ktoś, ktoś chciał, żeby mieć przerwane kartki, a ja nie chciałam mieć moich kartek przerwanych. Bzdura, tak? Ale to jest coś, co ja po prostu nie, no nienawidzę tego, no.
Aha, ale wy- wybuchłeś, tak?
A mają swoje, tylko pochowane gdzieś i przynieśli sobie, bo się obrazili, że ja się wkurzyłam na to, że mi przerwali kartkę i zaczęli na to wjeżdżać.
Mhm.
Bzdura, ale mnie to tak drażni, że koniec, no.
Mhm, mhm. A może się pozbierasz i wejdziesz, czy jest za ciężko?
Nie, nie chcę. Nie chcę, bo ich to bawi, bo oni kurde tego nie kumają, bo nie wiem, bo może są przystosowani do życia w jakichś obcych, z obcych ludzi.
Nie, ale Agata, wiesz co, ja myślę, że to jest tak, że każdy ma gorszy dzień, teraz akurat są takie dni, wiesz.
Ale ja, ale ja mam, ja ostatnio, ja, ja po prostu, mój limit cierpliwości na obcych ludzi się po prostu wyczerpał, no.
Mhm, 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 mhm.
O to chodzi. Ja, ja, ja czerpię z tego, ja strasznie chcę na te zajęcia chodzić, na wszystkie zajęcia, ale jak po prostu ktoś nie rozumie tego, nie, nie może uszanować czyjejś prywatności i czyjegoś takiego, ja chcę mieć złączone kartki, no cholera jasna, czy ja nie mogę mieć, każdy dostał swoje, jak chcę mieć rozłączone, to niech sobie swoje rozłącza, a nie mi bierze i mi przerywa, no.
Mhm.
To jest bzdura, ale mnie to, mnie to, mnie to rozwala na łopatki.
Mhm.
No. Bo jak ja się przy nich rozryczałam, dlatego że się wkurzyłam na to, że mi kartki po prostu po, podarli i to, że z, z kilka osób zaczęło o tym gadać, to, to wcale nie jest prościej wejść z, z powrotem w tą grupę. Ja nie rozumiem, ja mam swoje zdanie, ja wyrażając swoje zdanie nie krytykuję innego zdania.
Mhm. Mhm.
A niektórzy mają sposób bycia taki, że mówiąc swoje zdanie od razu krytykują tą drugą osobę po prostu.
Mhm.
To jest bez sensu. Jak można krytykować to, że ja chcę mieć, dostałam takie, chcę mieć porządek, chcę to zabrać ze sobą, chciałam mieć to razem, złączone, ładnie, wyprostowane, w teczce to sobie trzymałam, bo mam jazdę, że jak coś jest dla mnie ważne, to to trzymam i tego pilnuję.
Mhm, mhm, mhm.
To przychodzi ktoś, mówi, chodź to przedrzemy, bo ten. Ja mówię, wiesz co, nie, nie chcę tego przedzierać, jest otwarte, możemy sobie z tego razem czytać. To przychodzi następna osoba i to przerywa.
Mhm.
No to z jakiej paki?